W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, zapraszam do wspólnego odmówienia modlitwy porannej, czyli jutrzni. Tak.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Hymn. Stwórco promiennych przestworzy, według Twojego rozkazu księżyc jaśnieje wśród nocy, słońce zaś dnia jest jasnością. Otóż mroki minęły, ziemia odradza się w blasku, umysł odzyskał swe siły, aby podążyć ku dobru. Dzień nas zachęca, by Ciebie sławić modłami i pieśnią. Błoga poświata na niebie. Serca napełnia spokojem, strzeżmy się zła i występku. Z duszy przewrotność wyrwijmy. Grzechy niech życia nie plamią, mowa niech będzie bez winy. Kiedy już słońce powstało, wiara niech ogniem zapłonie. W niebo prowadzi nadzieja. Miłość z Chrystusem niech złączy. Uczyń to, Ojcze najlepszy, razem z Twoim Synem i Duchem. Ty, który pełen potęgi, rządzisz wiecznością i czasem. Amen. Psalmodia. Boże, Twoja droga jest święta. Nikt nie dorówna wielkością naszemu Bogu. Tak, nikt nie dorówna wielkością naszemu Bogu. Pamięć o dziełach Bożych. Zewsząd cierpienia znosimy, <coughs> lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Głos mój wznosi się do Boga, gdy wołam. Głos mój wznoszę do Boga, aby mnie usłyszał. W dniu mojej niedoli szukam Pana. W nocy niestrudzenie wyciągam rękę. Dusza moja jest niepocieszona. Jęczę, kiedy wspomnę Boga. Słabnie mój duch, gdy rozmyślam. Ty spędzasz sen z moich powiek. Z niepokoju mówić nie potrafię. Rozpamiętuję dni, które dawno minęły. Lata poprzednie wspominam. Rozmyślam nocą w moim sercu. Rozważam, a duch mój docieka. Czy Bóg odrzuci na wieki i już nie będzie łaskawy? Czy Jego łaskawość ustała na zawsze?
A słowo zamilkło na pokolenia? Czy Bóg zapomniał o litości? Czy w gniewie powstrzymał swe miłosierdzie? I mówię, jakże to bolesne, że odwróciła się ode mnie prawica Najwyższego. Wspominam dzieła Pana, oto wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich swych dziełach i czyny Twoje wspominam. Boże, Twoja droga jest święta. Który z bogów dorówna wielkością naszemu Bogu? Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Ludziom objawiłeś swą potęgę. Ramieniem swoim lud Twój wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Boże, ujrzały Cię wody, ujrzały Cię wody i zadrżały. Wzburzyły się ich odmęty. Chmury wylały wody, zahuczały chmury i Twoje strzały się posypały. Głos tego grzmotu jak łoskot wozu. Pioruny świat rozjaśniły. Ziemia poruszyła się i zatrzęsła. Twoja droga wiodła przez wody. <coughs> Twoja ścieżka przez wodne obszary. Nie znać było Twych śladów. Wiodłeś Twój lud jak trzodę, ręką Mojżesza i Aarona. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. <coughs> Boże, Twoja droga jest święta. Nikt nie dorówna wielkością naszemu Bogu. Moje serce raduje się w Panu, który poniża i wywyższa. Pieśń, Bóg radością pokornych. Pan strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych i głodnych nasycił dobrami. Moje serce raduje się w Panu. Dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, by cieszyć się mogę, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Nikt nie jest święty jak Ty, Panie. Bo za Tobą bowiem nie ma nikogo, prócz naszego Boga nie ma innej ostoi. Nie powtarzajcie słów pełnych pychy. Niech mowa harda z ust waszych nie wychodzi, gdyż Pan jest Bogiem wszechwiedzącym i On ocenia uczynki. <coughs> Łuk potężnych się łamie, a mocą przepasują się słabi.
Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Pan daje śmierć i życie, wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Pan czyni ubogim lub bogatym, poniża i wywyższa. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Fundamenty ziemi należą do Pana i On na nich świat położył. On strzeże kroków swoich wiernych, grzesznicy zaś zginą w ciemnościach, bo nie własną siłą człowiek zwycięża. Pan w niwecz opornych obraca i przeciw niemu grzmi na niebiosach. Pan osądzi krańce ziemi, króla obdarza potęgą i wywyższa moc swego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje serce raduje się w Panu, który poniża i wywyższa. Pan króluje, wesel się. Chwało. Teraz poszukajmy psalmu 97, chwała Boga Sędziego. Ten psalm wyraża zbawienie świata i wiarę wszystkich narodów Boga, święty Atanazy. Pan króluje, wesel się ziemio i radujcie się liczne wyspy. Obłok i ciemność wokół niego, prawo i sprawiedliwość podstawą jego tronu.
Przed Jego obliczem idzie ogień, a dookoła pożera nieprzyjaciół Jego. Jego błyskawice wszechświat rozświetlają, a ziemia drży na ten widok. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech zawstydzą się wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Niech wszystkie bóstwa hołd mu oddają. Słyszy o tym i cieszy się Syjon. Radują się miasta Judy z Twoich wyroków, o Panie. Ponad całą ziemią Tyś bowiem wywyższony i nieskończony wyższy od wszystkich bogów. Pan tych miłuje, którzy zła nienawidzą. On strzeże dusz świętych swoich, wydziera je z rąk grzeszników. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Weselcie się w Panu, sprawiedliwi, i sławcie Jego święte imię. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan króluje, wesół się ziemią. Czytanie. <clears throat> Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz. Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Responsorium krótkie. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach po wieczne czasy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Pieśń Zachariasza. Służmy Panu w pobożności po wszystkie dni nasze. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Abrahamowi, ojcu naszemu. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi, Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecać tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, by nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Służmy Panu w pobożności po wszystkie dni nasze. Prośby. Błogosławiony niech będzie Bóg, nasz Zbawiciel, który obiecał, że pozostanie ze swym Kościołem przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Składajmy Mu dzięki i błagajmy. Powstań z nami, Panie Jezu Chryste, pozostań z nami przez cały dzień dzisiejszy i niech nigdy nie zachodzi nad nami słońce Twojej łaski. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Składamy Ci ten dzień w ofierze. Przyrzekamy unikać wszelkiej nieprawości w myślach i uczynkach. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Spraw, Panie, aby cały ten dzień jaśniał blaskiem Twojej łaski, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Niech Duch Święty kieruje naszymi myślami i słowami, abyśmy zawsze trwali w sprawiedliwości i głosili Twoją chwałę. Pozostań z nami, Panie Jezu Chryste. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Modlitwa. Panie, nasz Boże, ześlij w nasze serca promień Twojego światła, abyśmy nigdy nie błądzili, lecz szli drogą Twoich przykazań. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Jahwe błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. A teraz, moi drodzy, sięgniemy jak zwykle do Biblii. No, już lepiej, widzicie? Już lepiej, lepiej. Jeszcze trochę, jeszcze końcówka tego przeziębienia, ale już jeszcze trochę czasami dokucza. Teraz sięgniemy do lektury Biblii. Otwórzcie albo opoke.pl, tam jest ten cytat, albo Biblię. Już podaję, co dzisiaj Kościół rzymskokatolicki przewidział. Pierwsze czytanie to jest list świętego Pawła do Efezjan.
Rozdział 6, wersy od 1 do 9. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Dzieci, bądźcie posłuszne w Panu waszym rodzicom, bo to jest sprawiedliwe. Czcij ojca twego i matkę. Jest to pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci było dobrze i abyś długo żył na ziemi. A wy, ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu waszych dzieci, lecz wychowujcie je w karności, napominając, jak chce Pan. Niewolnicy, że czcią i bojaźnią, w prostocie serca bądźcie posłuszni waszym doczesnym Panom, jak Chrystusowi, nie służąc tylko dla oka, by ludziom się podobać, lecz jako niewolnicy Chrystusa, którzy z duszy pełnią wolę Bożą. Z ochotą służcie, jak gdybyście służyli Panu, a nie ludziom, świadomi tego, że każdy, jeśli uczyni coś dobrego, otrzyma to z powrotem od Pana, czy to niewolnik, czy wolny. A wy, panowie, tak samo wobec nich postępujcie. Zaniechajcie groźby, świadomi tego, że w niebie jest Pan zarówno jak wasz, a u Niego nie ma względu na osoby. Tak. O, to teraz siądziemy chwilkę. Siądźmy, porozmawiamy. Jesteśmy w szczególnym czasie. Zbliżamy się do Wszystkich Świętych i do Dnia Zadusznego. Dzisiaj nasze myśli i działania biegną do tych naszych osób, które kochaliśmy, a które już są u Pana. Modlimy się, by doznali życia wiecznego, by byli blisko Boga, by zasiadali przy Nim, by oglądali Boga twarzą w twarz, a jednocześnie dbamy o cmentarze, o miejsca pochówku naszych bliskich. To jest piękna polska, myślę, że nie tylko polska, ale polska tradycja. Są to dni wyjątkowe. Dlatego dzisiaj pozostajemy w takiej refleksyjnej zadumie. Dzisiaj opuściłem modlitwę wiernych, żebyśmy właśnie nie mogli skupić się nie na tych, którzy żyją na tym świecie i potrzebują też naszej modlitwy, ale teraz, żebyśmy wszystkie myśli, emocje skierowali w kierunku tych, których już nie ma wśród nas, a którzy poszli do Pana. Tak, tak, moi drodzy. Niemniej módlmy się o zdrowie dla narodu polskiego, dla polskiego społeczeństwa. Szczególnie módlmy się w intencji tych osób, którym Pan Jezus udzielił łaski uzdrowienia, złagodzenia bólu lub zatrzymał chorobę na skutek naszych modłów, które odbyły się 2, 9 i 15 sierpnia tego roku. Dziękuję Ci, Boże, za to, że za pośrednictwem swego Syna i moim zechciałeś przelać strumień łaski uzdrawiającej dla tych wszystkich, którzy tego potrzebowali. Prosimy Cię, żeby ten strumień jeszcze się nie zakończył, żeby on trwał, żeby Twoja łaska uzdrowienia dotarła do tych osób i żeby to było trwałe działanie. Tak, moi drodzy, przywódca duchowy społeczeństwa narodu polskiego działa. O owocach tej działalności usłyszycie wkrótce, podzielę się z Wami. Tak. A dzisiaj posłuchajmy Te Deum Królewskie, a potem ruszamy do codziennych obowiązków. Nie to miało być. To.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała.
Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy. Cheruby, serafinowie, Tobie czystej pieśni głosy.
A teraz na zakończenie odmówmy modlitwę do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, aby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zroń do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha. Amen. Moi drodzy, dziękuję za wspólną modlitwę. Życzę dobrego dnia. Szczęść Boże.